No cześć, witajcie. Słuchajcie, nie wiem, jak często odwiedzacie groby waszych bliskich, waszej rodziny, ale ja właśnie miałem, mam okazję, tak nieplanowanie trochę, ale w Ostródzie, gdzie pochowany jest mój dziadek, który zmarł, jak miał sto lat, i także moja prababcia, która także gdy zmarła, miała sto lat. Miała sto, dokładnie sto lat i dwa tygodnie. I właśnie idziemy odwiedzić ich groby. Więc jestem teraz na cmentarzu, ale na cmentarzu, który jest dla mnie osobiście jest bardzo szczególny, ponieważ został tu pochowany mój dziadek i moja prababcia. I ponieważ to jest w zupełnie innej części Polski, także mam bardzo rzadką okazję, żeby tutaj przyjeżdżać. A jesteśmy w sumie przejazdem i, i, i mogłem, mogłem się zatrzymać tutaj z moją rodziną na chwilę. Ale chcia-, miałem taką refleksję na temat w ogóle zmartwychwstania, ponieważ gdy jest się na cmentarzu, to albo się rozmyśla o śmierci, albo rozmyśla się o zmartwychwstaniu. Pamiętam, kiedy tutaj był pogrzeb mojego dziadka, e, mogłem powiedzieć, że mój dziadek był świętym. E, ale nie świętym dlatego, że był takim wspaniałym, doskonałym człowiekiem, bez, e, bez skazy i w ogóle, chociaż był niesamowitym człowiekiem, ale był grzesznikiem, tak jak każdy z nas. Był, był kimś, kto upada, był kimś, kto grzeszy, ale był świętym. I pamiętam, że powiedziałem wtedy, że był świętym, który stał się świętym na samym początku swojej drogi z Chrystusem, a nie na końcu. Utarło się takie myślenie w naszej religijnej kulturze, że święty się może stać człowiek, który naprawdę osiągnął pełnię prawości, sprawiedliwości takiej osobistej i, i stał się idealnym, świętym człowiekiem. I tak naprawdę możliwość stania się świętym mają według tej pop kultury religijnej tylko osoby, które, które prze, przeszły przez ileś tam, może jeszcze milionów lat w czyśćcu i, i w końcu osiągnęły świętość. Natomiast ciekawe jest to, że gdy apostołowie piszą listy do kościołów, zwracają się do tych, którzy są w Chrystusie, nazywają ich świętymi. Paweł adresuje list i, i mówi, że, że pisze do was, do świętych. To jest zupełnie inna koncepcja niż, niż ta, do której my przywykliśmy. Otóż Ewangelia jest taką dobrą nowiną, że każdy człowiek, który zwraca się do Chrystusa i odwraca się od twoich grzechów, od swoich grzechów, jest czyniony świętym w obliczu Boga przez obmycie krwią Jezusa Chrystusa.
Okoliczności o każdej porze dnia i nocy. Jak wielki jest lud, cudowny nasz przeprowadził cud miłości przyrzekł nie opuści cię.
Mówię o tym, mówię o tym wszystkim dlatego, ponieważ ten porządek Ewangelii jest, jest niesłychanie ważny. Jeżeli my myślimy, że osiągamy status przed Bogiem człowieka zbawionego, ułaskawionego, uświęconego dopiero na samym, na samej mecie naszej pielgrzymki tu na ziemi, to zupełnie nie zrozumieliśmy, czym jest Ewangelia. Ponieważ Ewangelia to nie jest nagroda za dobre życie i za zasługi na sam koniec, bo to nie, nie, nie byłby żaden dar, to nie byłaby łaska, to byłaby zapłata za nasze życie. A Ewangelia jest odwróceniem się o sto osiemdziesiąt stopni i pójściem w przeciwnym kierunku, nie religijnym, ale kierunku takim, który mówi, że Bóg okazuje łaskę zbawiającą, usprawiedliwiającą i uświęcającą nie na mecie, ale na samym starcie wędrówki z Bogiem. Na nagrobku mojego dziadka jest jeden werset z listu do Rzymian, list apostoła Pawła do Rzymian, ósmy rozdział, pierwszy werset, który mówi tak. Dlatego teraz żadnego potępienia nie ma dla tych, którzy są w Jezusie Chrystusie. To jest niesamowita obietnica. Jeżeli jesteś w Jezusie Chrystusie, to znaczy jeżeli zaufałeś Mu, jeżeli Duch Święty ciebie złączył z Panem Jezusem Chrystusem, to Boże Słowo mówi, że nie ma dla takiego człowieka żadnego potępienia. To jest gwarancja i pewność tego, że ci, którzy są w Jezusie Chrystusie, nie staną przed sądem, nie będą sądzeni, nie będą potępieni, ale list dłużny, który obciążał nas, został zupełnie wymazany. Nie ma dla nas żadnego potępienia. Jesteśmy w pełni zbawieni już teraz, ponieważ już teraz jesteśmy w Jezusie Chrystusie. Co za niesamowita obietnica. Ja wiem, znając mojego dziadka, znając świadectwo jego życia, że on od razu po swojej śmierci przeszedł do wieczności i spotkał się z Panem Jezusem Chrystusem. Dlaczego? Ponieważ nie było dla niego żadnego potępienia. Jedynie z powodu tego, że on już za życia był zjednoczony z Panem Jezusem Chrystusem jako swoim Panem i swoim Zbawicielem. Co za niesamowita, chwalebna, dodająca otuchy obietnica z Bożego Słowa.
Na nagrobku też są y, słowa po łacinie Soli Deo Gloria, to znaczy jedynie Bogu chwała. Jeżeli zbawienie jest faktycznie w stu procentach dziełem Boga, a nie współpracą naszą z Bogiem, to faktycznie jedynie Bogu należy się chwała za to zbawienie. Dlatego reformatorzy Kościoła starali się przywrócić tą prawdę biblijną, tą prawdę z Bożego Słowa, że zbawienie jest w stu procentach nie tylko inicjatywą, ale od początku do końca dziełem zbawienia dokonanym i uskutecznionym przez, trój, przez trójjedynego Boga. Ojca, który zsyła swojego Syna, Syna, który kładzie swoje życie za swój lud, za swoją małżonkę i Ducha Świętego, który skutecznie powołuje tych, których Ojciec daje Synowi do życia wiecznego. Dlatego, ponieważ zbawienie jest od początku do końca dziełem Boga, to jedynie Bogu należy się chwała. Soli Deo Gloria. To była taka wizyta na cmentarzu. Dużo wspomnień o moim dziadku, o tym, czego mogłem od niego się nauczyć. Niesamowity człowiek, ale teraz jest z Panem Jezusem Chrystusem, tego, którego umiłował najbardziej ze wszystkich ludzi i ze wszystkich rzeczy, które otaczały go tutaj w tym świecie. Do zobaczenia następnym razem.